Siema, tutaj Bober, to jest pięćdziesiąty siódmy odcinek z Arka na moim kanale i w dzisiejszym filmie będziemy oswajać thylacoleo, albo jak to woli, lwa workowatego. Ja już nie przedłużam i lecimy z filmem. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to poszliśmy do jaskini na Wyspie Śmierci właśnie po artefakt pożeracza, który jest właśnie tu. A jeśli ktoś nie oglądał tego filmu, to serdecznie polecam obejrzeć, bo był mega spoko, ale jak już mówiłem, w dzisiejszym filmie będziemy oswajać thylacoleo. Więc sobie polecimy do tego, do Redwoodów. Oczywiście fajnie by było znaleźć thylacoleo na jakimś levelu takim między sto dwunastym a sto dwudziestym. Mniej więcej takiego chcę oswoić. Tym bardziej, że thylacoleo się nam przyda jeszcze do jaskiń przechodzenia. Między innymi do następnej jaskini, która się nazywa... Zapomniałem jak, ale w niej jest artefakt Watachy, gdzie tak się nazywa po polsku. I jeszcze jest, jeszcze, jeszcze jest w sensie artefakt właśnie potrzebny nam do goryla, który jest pod wodą. I to jest artefakt, nie pamiętam jak się nazywa. Wiem tylko tyle, że można go zdobyć pod wodą. Dobra, jesteśmy już obok Redwoodów. Mam nadzieję, że akurat będą jakieś fajne thylacoleo, albo w ogóle jakieś, że będą. Dobra, jest jakiś. Ale na ósmym to nie, to, to się nie opłaca. Jak mówiłem, szukamy między sto dwunastym a sto dwudziestym. No chyba, że ma troszkę mniejszy, a ma i tak mega dobry stat. No chyba, że tak. Tylko jedyna opcja. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakiegoś po drodze thylacoleo, który na mnie skoczy. Bo miał lekkiego jumpscare'a. Ale tu jest ósmy, tam kolejny ósmy. Prawie same na ósmym są? Dobra, w sumie zabijmy sobie. To się zwolni ten spawn następnych. Przy okazji nam potrzebne jest też mięso, więc czemu nie? Tego sobie też zabijmy. Tak samo widzowie was przypominam, żebyście zostawili suba oraz łapkę w górę pod tym filmem, bo to mnie motywuje do dalszego nagrywania, a jak mówiłem już kilkanaście razy, teraz przez styczeń, cały styczeń jest daily na kanale.
I też m-, fajny był prezent od was, żeby pod koniec tego daily na moim kanale było pięćset subów. Dobra. Tu gdzieś może jeszcze będzie jakiś thylacoleo. Dobra, jest jakiś, ale to na ósmym. Ósmy, ósmy. Same levele ósme. Tutaj nie ma nawet thylacoleo. Bo by już skoczył. Kurde, widzowie. O dobra, jest kolej. Dwunasty. Mówię, jakieś strasznie małe levele. Trochę mnie to niby niepokoi, bo nie chciałbym spędzić dużo czasu na szukaniu thylacoleo na dobrym levelu. Wcześniej był jakiś na jakimś sto dwunastym około. No ale niestety się zdispawnował. Chyba się zdispawnował, chociaż jeszcze nie wiem. Ale chyba tak. Dobra, tutaj nie ma. Lećmy sobie teraz tędy. W sensie zróbmy sobie takie kółko po prostu dookoła Redwoodu. I wtedy jest jakaś duża szansa nawet, że spotkamy właśnie thylacoleo na takim levelu, jakim chcę, bo tu jest bardzo dużo drzew. Też thylacoleo nie jest rzadkim dinkiem, bardziej stworzeniem, nie dinkiem. O, na osiemdziesiątym jest. Kurde, widzowie. Trochę śmiesznie. Myślałem, że uniknę, ale niestety się nie udało. Gdzie jest nasz pterek? Ja się pytam, gdzie jest mój pterek? A dobra. Nie doskoczę jeszcze tu chyba. Albo doskoczę? Doskoczę. Kurde. Szczerze ten thylacoleo mi nie zadał w ogóle nic prawie, więc... Tak. Dobrze, że... W sensie, na razie jeszcze nie ma na jakimś dużym levelu. Ale gdyby skoczył na mnie właśnie taki na sto dwunastym czy sto dwudziestym przez przypadek, to raczej bym umarł. Bo trochę damage'a już zadaje taki. Tutaj gdzieś zaraz będzie na pewno kolejny. No i później wlecimy, wiadomo, w głąb też tego lasu. Tu jest dwunasty. Ja mam takiego niefarta, że to jest hit jakiś.
Więc dobra widzowie, tak naprawdę to już się widzimy za moment, jak znajdę już na fajnym levelu. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, właśnie znalazłem tylko na osiemdziesiątym. Szukałem ponad godzinę i niestety właśnie, jak mówię, tylko na osiemdziesiątym znalazłem, w sensie jeśli chodzi o najwyższy level, więc sobie już jego po prostu oswójmy i go po prostu później wylewelujemy. Bardzo, żeby miał jakiś fajny level. Oczywiście musiał przyjść Terrorbird. O, dwa Terrorbirdy. Dobra, zabijmy sobie je. Gdzie jest nasz thylacoleo? A tu jest nasz thylacoleo. Może trafimy? Prawie. Kurde. Zabijmy tego mikroraptora. Albo wywalone w niego. Jemu już spada torpor. Więc trzeba znowu mu nabić. K P nie ma jakoś najwięcej. Taki jest tylko problem. Ale jak mówiłem, to się wyleweluje go. Tylko czemu on ucieka ciągle? Nie kumam tego. Już chyba nie ucieka. Dobra, nie, trzeba zabić te terrorbirdy. Terrorbirdy to jest takie gucio. Ła. O dobra. Prawie zabiłem Terrorbirda.
Gdzie jest thylacoleo? Chyba tu. Gdzieś tam jest. Ale dobra, już on ma tyle torporu nabitego, że on już chyba ucieka właśnie. Ale nie jestem pewien. Gdzie on jest teraz? O dobra, tu jest. Dobra, już śpi praktycznie. Dobra, śpi. Hmm, teraz trzeba będzie ogarnąć dla niego pieczonego primita, którego potrzeba osiem. Więc tak. Weźmy, zróbmy ognisko. Drewno, kamień, krzemień, słoma. Drewno. Trochę słomy. Jeszcze drewno. Zróbmy trzy ogniska, właśnie rozpalmy sobie to. Pójdziemy po primita. Primit się przepali i sobie go oswoimy. Właśnie, też zapomniałem o tym, że mu spada troszkę torpor. A nie, dobra, mamy przy sobie sto pięć narkotyków, to nie problem jednak, już myślałem, że mam mało. Dobra, podzielmy jakoś to tak, nie wiem. Niechaj będzie. Dajmy tak mu na początku, nie wiem, z dwadzieścia pięć narkotyków. Żeby się nie wybudził na pewno. Oznaczmy sobie, gdzie on jest. I teraz polećmy po ten, po jakiegoś primita, czyli tak. Z niedźwiedzi nie wiem, czy dropił primit, dlatego sobie sprawdzimy przy okazji.
Dobra. Nie, leciał. Dobra, to zabijmy Paraceratherium, bo z niego to wiem, że leci. Kurde, Terror Bird jeszcze są. No i dobra, mamy już Primita na oswojenie tego Thylacoleo. Więc na spokojnie. No bo potrzeba tylko osiem przypalonego Primita. A mamy trzynaście. Sobie weźmy tego Primita tu. Tu. Oraz tu. Niech to się przepala. Ile spadło mu głodu? Sporo. Chyba. Kurde, to się nawet nie paliło. Więc trzeba troszkę poczekać. O. Kolejny się przepalił. Pięknie. Jeszcze jeden Primite. Niech się przepali. Okej. Dobra, te Primity też przepalimy sobie. Przy okazji zwykłe mięso. Żebyśmy mieli na następne odcinki. A jemu dajmy już tego Primita. Dobra, zjadł już dwa razy. Więc spoko. A jak mówiłem, to wsadźmy sobie tutaj zwykłe mięso, żeby się przepalało.
Dobra widzowie, to już w sumie widzimy się za moment, jak nasz thylacoleo się oswoi, bo to raczej troszkę potrwa. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, właśnie nasz thylacoleo się oswoił, właśnie już go przetransportowałem do bazy, a więc teraz sobie weźmy naszego Quetzala i sobie trochę podlewelujmy naszego właśnie thylacoleo. Więc dobra. Gdzie jest ten thylacoleo? Dobra, jest tu. Więc sobie pójdźmy trochę go podlewelować, żeby miał przynajmniej troszkę życia i troszkę obrażeń, bo najprawdopodobniej w następnym odcinku z Arka pójdziemy do jaskini. A więc przyda się nam taki thylacoleo na fajnym levelu, w sensie bardziej na dobrych statach jakiś, bo weźmiemy właśnie nie, jego. Więc dobra, zabijmy sobie, dosłownie wszystko zabijajmy. Zbierzmy sobie jeszcze Explorer Note'a. Bo na razie, jak widzicie, to zadaje mega mało. Ale mówię, na razie to i tak będę mu dawać życie. Więc to na razie nie zmienię tego, ile będzie zadawać. Bo życia ma niestety troszkę za mało. Plus właśnie też taki jest to, jest taki w sensie jeszcze plus, że właśnie thylacoleo ma krwawienie. Moim zdaniem to jest chyba najlepsze w grze wszystkich dinków. I to jest taki plus, że jak jakiś dinek ma czym więcej H P, no to te krwawienie więcej zadaje. Dobra, ile mamy leveli? dziesięć. Dajmy wszystko w H P. Coś tak ma na mało, bo cztery K. Zbierajmy skórę, bo skóra się nam zawsze przyda. Keratyny nie potrzebujemy. Trochę go jeszcze podleczmy. Dobra. No mówię, cztery K życia na thylacoleo to jest mało. Jego sobie wyleweluję tak, żeby miał osiem K przynajmniej. Tym bardziej, że on do jaskiń będzie, no to osiem K życia to taki minimum mi się wydaje. No i później jak będzie mieć te osiem K życia, no to wszystko w atak.
Jakiś Moschops. Więc mówię, ten odcinek nie jest jakiś może naj, najluźniejszy, no ale jest dosyć też ciekawy, bo oswoiliśmy kolejnego dinka. Tak samo chcę wam przypomnieć, żebyście napisali nazwę w komentarzach dla właśnie tego thylacoleo. To w następnym odcinku ją właśnie dam. No chyba że będzie kilka komentarzy z nazwą dla niego, no to wybiorę po prostu najbardziej lajkowany komentarz. Jeszcze więcej skóry mamy. Tak samo też chcę przypomnieć, że w styczniu najprawdopodobniej też się pojawi pierwszy live jakiś. I najprawdopodobniej na tym live'ie albo będziemy sobie grać w jakąś grę, totalnie na chillu, z której nawet serii nie nagrywam. Albo po prostu będziemy farmić bardzo dużo surowców właśnie na tym serwie, żebyśmy nie farmili nic na odcinku i na odcinku po prostu mieli już wszystko, czego potrzebujemy tak naprawdę, czyli chodzi mi o drewno, włókno, słomę, metal. No w sumie takie wszystkie surowce do kraftowania potrzebne. Kryształ, obsydian. Tylko po to, że po prostu jak już wyjdziemy na serwa i, i będę nagrywać odcinek, to że jak będę potrzebował sobie coś zrobić, to żebym nie musiał tych materiałów zbierać, tylko od razu mógł to zrobić. Dobra, zabijemy sobie gracza Klausa. Kolejne trzy levele. Jeszcze więcej skóry. Mięso też zbierajmy, bo trzeba włożyć do naszego tego koryta, bo nasze dinki nie mają co jeść. Więc mięso zbierajmy. No i skórę, wiadomo, bo skóra się nam przyda. Kolejny level w H P. No już ma pięć ka, więc spoko. Jeszcze trzy ka życia i będzie miał osiem ka i wtedy tylko już w damage. Ewentualnie może później w staminę, ale mówię. Na pewno w damage później. Dobra, Pegomastaxy padły. Tu jest jeszcze jakiś żółw. Dobra. Kolejny level, ale to jeszcze sobie nie dajmy. Tu levela to jeszcze zabijmy parę dinków. Dobra.
Jeszcze więcej skóry. Mówię, tej skóry będzie potrzeba w niedalekiej przyszłości pewnie bardzo, bardzo sporej ilości na różne craftingi. Albo nawet już niedługo. Tym bardziej jak będziemy już szli na ten, na tereny takie trochę morskie. Gdzieś na głębiny czy coś, jak będzie trzeba wytworzyć tego seta do nurkowania tego, to nie wiem, czy tam nie będzie potrzeba do niego skóry też nie potrzeba, czy nie no, do niego chyba akurat nie. Ale wa-, nie wiem, między innymi właśnie do siodeł, albo właśnie do jakichś mega O P schematów na bronie. Bo parę takich mamy, na przykład na kuszy nie wiem, czy nie potrzeba trochę sporej ilości skóry. A jak nie na kuszy, to na miecz, czy na coś innego. Dobra, to są jakieś raptory. Sobie zabijmy od razu, bo one są nie dość, że słabe, to jeszcze nam mogą tutaj to zrobić. Zabijmy sobie jeszcze tego Sarko. Bo on tu będzie mi dinki zabijał. Ma dwunasty level, to niech pada. Lystrozaura też zabijemy. Kolejny lystrozaur. Jakiś Gacha Klaus i Fiomia to też sobie zabijmy. O, dwie Fiomie. Z Fiomi jest bardzo dużo mięsa, więc tym bardziej by się przydało zabić. Trzy levele, jeszcze więcej skóry. Dobra, tej skóry już trochę będzie. Nie powiem. No i gdzie jest Fiomia? A dobra, tu jest. O, jeszcze tu są trodony, to je na pewno zabijemy. Dobra. Zbierzmy sobie jeszcze tego dinka i zabijmy te trodony, bo one będą sprawiać w nocy problem pewnie. Okej. tysiąc czterysta mięsa, nie no, spoko. Więc damy sobie jeszcze te mięso. Do tych, y, do... Do koryt.
Dobra. Okej, tyle wystarczy tutaj, myślę. Jeszcze wsadzimy resztę już tu. Aha, oni już wszystko zjedli tu. Pewnie dzik ma... A nie, sporo już na jedzenia. Dobra widzowie, i tak naprawdę to było na tyle w tym filmie. Zostaw widzu suba, łapkę w górę oraz napisz komentarz właśnie z nazwą dla Thylacoleo. No i tak naprawdę to było wszystko w tym filmie. Dobra widzowie, i to było na tyle. Siema.